Cześć, z tej strony DILTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku z Pokémon GO. I dzisiaj jest z nami KUSHI.
Siemane maneczko!
Siemaneczko. Jesteśmy na tle pięknego miasta Seattle w stanie Washington, Stany Zjednoczone i dzisiaj rozpoczynamy questa City Experience na nową Ultra Bestię w moim Pokédexie. Zapraszam do oglądania. I moi drodzy, zaczynamy od Pokus Shiny Snorlaxa. Jej! Także kto pierwszy, ten lepszy, znajomi, kto nie ma, kto chce się przetradować, piszcie w komentarzach. Kochani, nie wiem, czy to widać. Unown Outbreak, kolejny SHINY UNOWN. Tym razem T. Powtóreczka, będzie na wymianę. Kto chce się tradować? Kolejna rzecz. Także kochani, wkraczamy właśnie na słynną Road sześćdziesiąt sześć. Nie żartuję, to są to tylko jakieś doki sześćdziesiąt sześć. sześćdziesiąt sześć North. Ale wiecie, no.
O, zobacz tutaj na ten prom, co odpłynął chyba. Norwegian.
Norwegian, no, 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 no. To pewnie zobaczycie za chwileczkę. Ja byłem tu rano i on jeszcze stał, dokował, a właśnie przed chwilą odpłynął pewnie do Norwegii, więc w sumie mogliśmy się zabrać, byśmy mieli bliżej, ale trwałoby to pewnie z dwa tygodnie, nie?
No, tak.
<laughs> Masakra. Dobra, jest, jak już tu jesteśmy, to możemy zrobić parę shiny checków, ale za chwileczkę zaczynamy. Dobra, no nie ma tutaj szczerze nic ciekawego. Może, nie, Togetic też dla mnie nie jest ciekawy. Ale o, jest, wyskoczył Lapras. Ja do Laprasa potrzebuję X L Candy. To jest Rufflet, trochę niepodobny do Laprasa.
O, Shiny Blitz mi światło.
Shiny Blitzy?
No?
O kurcze, ja jeszcze nie mam.
Ty, nie masz Shiny Blitzla?
<laughs> Nie mam.
Ja mam sześć chyba dzisiaj, no.
No co ty gadasz? No ja dostałem tylko z kokardką z trade'a.
Ja.
<laughs> No, bez kitu. Dobra, musimy złapać tego Ruffleta, bo nie mogę kliknąć rap Laprasa. A Lapras mi jest właśnie potrzebny do wymaksowania moich, mojego Shundo.
A X L-ki wiecie, Lapras nie jest taki popularny, yy, nie występuje jakoś super.
Będziesz maksował?
No oczywiście, oczywiście, że będę maksował.
Laprasa?
Dobra, sprawdźmy najpierw Gibla. trzysta dwa to raczej chyba nie jest setka, ale Laprasik nie jest shiny. dziewięćset trzydzieści dwa C P. Kurczę, rzuciłbym streakiem, żeby było oczywiście szybciej, ale no nie da rady, nie da rady. Ja nie potrafię. Ja wiem, że wy potraficie, macie skilla, ale ja na moim telefonie nie potrafię. Może jakbym miał iPhone'a osiem, tego mojego starszego, to by mi wyszło, <laughs> ale że nie mam, no to niestety robimy tak, bez triku. Dobra, Fungus. To jest też fajny nowy shiny, którego już mam parę sztuk, ale to kiedy indziej zobaczycie. Unown T nie jest shiny, a my przechodzimy w tym momencie do naszego questa, jakim jest tutaj nasz nie Park Experience, a City Experience. Także odbieramy tutaj nagrody pierwsze i przechodzimy oczywiście do drugiej części tego questa. Ja jeszcze go nie robiłem, więc nie wiem, co jest w środku, co będzie trzeba zrobić, ale nam Ri powie wszystko. Ja to przewinę, nie? Wiecie. Dobra, także moi drodzy, City Experience. dziesięć Pokestopów, trzy Field Researche i jeden Candy. Także zrobimy to i widzimy się za momencik. Może jeszcze jakiś shiny check? Może teraz ja będę miał shiny Blitz? Nope. Coś innego fajnego? Litwick nie może być shiny. Electrike jeszcze jest spoko. Idziemy. Także moi drodzy, wczoraj troszeczkę nie wyszło, bo niestety padła bateria. Masakra. Ale ciśniemy za chwileczkę, już jestem ogarnięty, za chwileczkę wychodzimy na miasto. Jestem jeszcze oczywiście w swoim e, pokoju w hotelu, ale mamy shiny check na Rockruffa. Nie jest shiny, nie jest setką, ale moi drodzy, jak złapiemy tego? Jak wstałem? Pierwszy rajd. <laughs> Zobaczyłem, jest Rockruff, mówię, dobra, robimy go. Why not? I nie usiadł. Kurczę, czy jaki on ma w ogóle catch rate? Strasznie ciężko go złapać. Nie wiem dlaczego.
Na srebrną malinę powinien usiąść od razu, nie? Przecież daje większą szansę. Dobra, mamy raz, dwa, trzy. Siedzi. I moi drodzy, ten Rockruff nie był shiny. Ale ten był. <laughs> Nazwałem go Rockattle od Seattle. Pierwszy rajd, jak się obudziłem, tylko shiniaczek wpadł. Ale to oczywiście nie jest część odcinka. Dzisiejsza część odcinka to jest oczywiście nasz special tutaj City Experience. E, mamy jajeczko, mamy Starpisa wyłączonego, więc super. Nie wiem, co tutaj jest. Czy tu będzie coś ciekawego. Jest Laprasik. Spoczko, potrzebuję X L-ki na niego, więc zostaje Lapras na trady. Jest ekscelencik, powinien usiąść. O, mamy kolejnego. Strasznie biega mi tu postać, powiem wam, że to jest normalnie masakra, jak tutaj kilometry się nabijają i jak wykluwają się jajeczka. Czy złapał się? Złapał się. Dobra, spoko. Także City Experience, odbieramy sobie nagrody, dwa inkubatory zwykłe, dwa super i dwa raid passy. Tego muszę, to muszę zjechać. Dobra, tutaj na Marie opowiada thank you Pokemon Trainer. Battle in two raids, hatch two eggs, earn ten thousand X P. E, no to raczej będzie easy. Także idziemy na zewnątrz. Może jakiś rajdzik zrobimy. W sumie sporo tego tutaj jest. Ale to już widzimy się na zewnątrz. Także moi drodzy, mój hotel jest naprzeciwko takiego ładnego budynku. To jest biblioteka publiczna. Widoczek wiecie, nie? Na wprost budynku to raczej nie jest jakiś super. Ale zawsze na odcinkach chodziliśmy na dół, teraz idziemy w górę. I w ogóle zaprosiłem moich wspierających. Czekajcie. Mamy białe światło. Zawsze zapraszałem moich wspierających na rajdy na Axew. I nikt, nikt w niego nie wszedł. I teraz zgubiłem, gdzie jest ten rajd. Więc <laughs> straciłem raid passa, bo poszedłem po prostu. Poszedłem do toalety i patrzę, nikt nie wszedł z tego rajda. Ale mamy tutaj jednego Axew do sprawdzenia. Może będzie shiny. I mam nadzieję, że... Uuu, sorry. Nie jest shiny. Coś tutaj mi się giba jakoś tak dziwnie w tym. Ale dobra. Złapmy sobie szybko tego Axew. Nie jest dobra I V na pewno. Snorlaxik. Nie jest shiny. Obok jest Pansear. Też nie shiny. I Blitzle też nie shiny. Ale wczoraj jedną Blitzle udało mi się złapać, jak byłem w hotelu. <laughs> Więc no to jest moja druga, bo tą z kokardką dostałem, znaczy z kokardką, w tym stroiku dostałem wcześniej z trade'a. I dobra, czy jest tutaj ten Axew? Jest, znalazłem go. Tak jak myślałem.
Widzicie? <laughs> No, tu jest ten wrzucony pas. Dobra. Yy, jajeczko jeszcze się kluje, dyszka. Spoczko. Także no widzicie miasto. Mega, mega, mega. Tu jest zaraz highway. Możemy też zobaczyć. Espur. Yy, za chwileczkę sobie zrobimy tego rajda pewnie. O, mogę nawet się wstawić. Nice, nice. <laughs> Będą coiny. Chociaż nie wątpię, bo to szybko spada tutaj te rajdy. Yy, musimy iść tam, tam jest wyżej. Ale głośno, masakra. Tamtą stronę jest lotnisko, to lecimy tam yy, jutro. Już do domu. Moi drodzy, City Experience. Shiny Snorlax w Cowboy Hacie. Masakra. <laughs> Jest, kolejny. Także kochani, trzeci poziom City Experience ukończony. Nasz nam da na pewno coś nowego. I tu jest jakiś Pokémon. Trochę się boję, że to będzie BUZZWOLE, bo ja Buzzwola chcę złapać na terenie parku. I zobaczmy, czy tutaj jest już BUZZWOLE. Special Research complete. I ściął się ekran. Hello? Hello? Chyba musimy zrestartować apkę. Widzicie, Pokémony się łapią na Go Plusa, ale nic tutaj się nie zmienia. Dobra. Szybki restart. Podłączamy Go Plusa. Niech się łapią. Może coś tam się zaraz złapie. Cyk. Dobra, jest. Yy, Litwika chciałbym setkę. Zobaczymy, czy to jest jakieś małe C P. osiemset szesnaście. Dobra, złapmy sobie go na szybciutko. Także nieraz po prostu w tych questach tak bywa, że się zetną. Było to tak samo z...
yy, naszym Shayminem, nie? Na końcu, więc trzeba było, każdy musiał po prostu zrestartować apkę. Czy to jest coś dobrego? Nope. <laughs> Dobra, wchodzimy w Special Research. Dobra, Ultra Beast spoczko, ale my nie wiemy, co tam jest w questie, ziomuś. Dobra, odbierzmy sobie te questy. Special. Dobra, wiecie co? On mi się chyba zestakował z tym innym. Nie wiem, <laughs> teraz się te Pokemony stakują. Dobra, Power Up cztery times. Dobra, zróbmy sobie... Co możemy sobie spower upować? Eee, Deino. Deino, Deino, Deino. Zróbmy sobie power up. Raz, dwa, trzy. Może po prostu tutaj jestem w jakiejś, dziu- w jakiejś dziurze, wiecie? No coś tak mi się tutaj po prostu tnie ta aplikacja i jeszcze nam się wyklubiają <laughs> jajeczka. Wszystko naraz, wszystko naraz. Angus, nie shiny. Rockruff, nie shiny. Pikipek, nie może być shiny. I Stufful. Chyba nie setka. Dobra, zapraszajmy na rajdy, dziękuję ślicznie. Sableye. Mamy masakra. Jest kolejny Snorlax! Nie shiny. <laughs> Manolo, dzięki za zapro. Dobra. I sprawdźmy sobie, czy tutaj w tym Special Researchu jest BUZZWOLE. Chociaż, chociaż. Sprawdzimy sobie to, jak dojdziemy do parku. Dobra. City Experience. Gramy w mieście. No, a tu, moi drodzy, jest Verizon. I właśnie tutaj kupowałem swoją kartę, żeby mieć internet w Stanach Zjednoczonych. Chyba jest jeszcze zamknięte. Nie ma mojego kolegi nowego. <laughs> Sprzątają. Niedługo pewnie będą otwierać. No, ale Verizon w Seattle działało mega, więc jakby ktoś coś, to polecam. <laughs> I moi drodzy, na takich eventach to jest masakra. dwa tysiące sto dziewiętnaście Darkrai. W ile sekund my to rozwaliliśmy? czterdzieści. <laughs> No nie najlepiej, ale shiny check. Nie jest shiny. Pewnie nie będę go łapał, może jedną kuleczkę sobie złapię. Ale no powiem wam, no każda ulica tutaj. Nie wiem, może ja jestem jakiś inny, ale no jak jestem po prostu gdzieś... O matko, a tutaj co jest? Jakaś taka szklarnia? Czy coś? Dziwne wejście. <laughs> Spoczko. Dobra, łapiemy Darkraja.
Także, moi drodzy, jesteśmy pod naszym tutaj teamem Instinct. Widać chyba jeszcze Space Needle oczywiście. I dzisiaj kończymy nasze City Experience. Gdzie to jest? Tu jest City Experience. Także tutaj, moi drodzy, powinien być nasz Buzzwole, nasza ultra bestia. Że zobaczmy sobie, nie mam pojęcia, jak jest I V sto procent, ale jest kozacki, guys.
No!
Nice!
Yeah!
Elegancko!
I don't think it's good, I V.
Maybe you can power it up once.
Uh, yeah, and check if
You think?
So maybe it's better.
uh, they have a... If,
Like that. Nie mogę pineapka rzucić. Ale jest tutaj nasza cała ekipa. Oczywiście. Gramy sobie razem. Także... Up.
Uh-huh.
Panie Buzzwole.
But it's still very good for I for P V P, they say.
Czekajcie. A! Excellent. Widzicie? Umiem. Umiem.
Ile masz te, jakie masz te, te?
<laughs> Dwa, trzy.
C P?
Siedzi Buzzwole. czternaście pięćdziesiąt dziewięć.
No ale I V gadaj.
A to nie wiem, no ja dopiero złapałem. Także, moi drodzy, Buzzwole do Pokédexu. I zobaczmy sobie, jakie to będzie I V. piętnaście, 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 proszę państwa, setka. Ale try został zrobiony w bambuko. Ha, ha, ha. Lipa. czternaście, dziesięć, piętnaście. Ale może? Nie, przekroczy. Przekroczy skubany.
Oh, it's another one in four minutes.
No trudno, ale no czternaście pięćdziesiąt dziewięć słyszałem, że jest w miarę dobry, jeśli chodzi o P V P. Co? czternaście, dziesięć, piętnaście. A sprawdzasz ten? Także y, transfer.
Zero Poké
Ha, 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 nie żartowałem. Także, moi drodzy, to by było na tyle z naszego odcinka City Experience. Zobaczymy, pewnie przetestujemy go na jakimś odcinku z P V P. Shiny, fu, Stufful z jajeczka. I znowu zrobią to samo. Zawsze jak zaczynam nagrywać, ktoś zaczyna tam gadać na mikrofonie. <laughs> Ile?
sto osiemdziesiąt pięć. sto osiemdziesiąt pięć.
sto osiemdziesiąt pięć? A, nie tak źle, nie tak źle. Także, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!